Nie wiem, o co chodzi, ale widzimy, jak ktoś idzie w kierunku piramidy. Okej, gdyby takie piramidy były w Minecrafcie, to by wyglądało trochę bardziej realistycznie, bo aktualne piramidy, które mamy, no wyglądają tylko trochę jak piramidy, bardziej to po prostu jak jakieś antyczne, egipskie budowle, ale piramidy by się... Aha, to była jego baza. Okej, dobra, nieważne. Ucieka przed creeperem. Nie wiem, do czego to doprowadzi, widzowie, ale to jest jeden z tych filmów, gdzie trzeba się skapnąć, co się stanie. Damn! Tego się nie dało przewidzieć! No dobra, teraz czas na skrzynkę. Item frame, sunflower... Po co tej, tej? To jest jakaś najbardziej randomowa mieszanka bloków, jaką widziałem. No ale okej, stawia Lilipada, pod nim trapdora. Lilipad jest teraz na trapdorze. Okej, a. A, i trapdor w wodzie. Ej, to nawet mogłoby się kiedyś przydać, gdybym wiedział do czego. Ale dobra, to pewnie nie wszystko, bo jeszcze tutaj item frame, to obraca, okej, i co on teraz... <gasps> Okej, czy on właśnie zrobił kwiatka w Minecrafcie? Ej, ale to, to jest kozacki kwiatek, żeby nie było, to dobrze wygląda. Nigdy bym na to nie wpadł. Dobra, a w tej skrzynce mamy, aha, tylko flint and steel i lawę i drewniany domek. Spal ten dom! Spal ten, a, to może inaczej powinienem mówić. Zostawcie łapkę w górę! Zostawcie łapkę w górę! I, a, to nie był dom, to była ściana. Ale pamiętajcie, łapkę w górę i tak możecie zostawić. W sumie to nigdy nie szkodzi, co nie? Im więcej łapek w górę, tym lepiej. A teraz, zaraz... A ja wiem, czemu się tak dzieje, bo jest woda, to są, yy, to nie są zwykłe bloki, to są schody z wodą w środku i tak, tak to działa, realnie, to, to nie jest żaden fake. W sensie mówię serio, to nie jest żaden fake. Tak się da zrobić w Minecrafcie. Nie wiem, czy tutaj będzie pokazane, jak on to zrobił, ale chyba nie. Nie, jest, dobra, jak to zrobiłem. No więc to jest to, o czym wam mówiłem, czyli to są płotki i woda, czyli w sumie niezniszczalny mur w Minecrafcie, bo ani tego nie spalicie, ani nie wysadzicie T N T, no w sumie nic z tym nie zrobicie. Co najwyżej portal możecie z tego zrobić. No i właśnie na tym to polega, tak? Czyli że budujecie schodki do środka, wypełniacie to wodą, no i dzięki temu macie blok, na który potem jak do, najedziecie lawą i tam dacie lawę, no to ona się od razu zamieni w obsydian, to nie wybuchnie ani się nie spali. Smart, co nie? No to teraz za tą ciekawostkę łapkę w górę poproszę. No ja to wiedziałem wcześniej. Aha, dobra, podróż w cave'ach. Te cave'y są zawsze przerażające, bo nigdy nie wiadomo, na którym rozwidleniu wyjdzie creeper za rogu i kiedy nasza przygoda w cave'ie się skończy. Ja pamiętam, jak na hardkorze grałem w Minecrafta i w cave'ie znalazłem te pająki, które zatruwałem, miałem pół serca i to przeżyłem. Zresztą chyba zapis pewnie jest na moim kanale, więc to możecie zobaczyć. Kiedyś bym dokończył świat hardcore, ale w sensie nie ginąc, tylko normalnie. Czemu się tak wkopuje? Ej, to jest, to jest bardzo ryzykowne to, co on zrobił teraz, znaczy to nie powinno normalnie zadziałać. O nie, nie kop, nie kop pod siebie. Czemu tam jest dirt? Dobra, dirt jeszcze może są pojawić pod ziemią, to nie jest aż tak dziwne, ale o kurcze. Czy tutaj nie przyjdzie teraz ten mały? Co on robi? Nie wyrzucaj tego. <gasps> Czemu on to wyrzuca?
Do lawy? Aha, i się zrobiła teraz cała niebieska. Okej. Czy coś może wytłumaczyć, o co chodzi? Dobra, walczy dalej z mobami. Ten, oj, oj, no i wpadł, ale i tak, tak się spalił. Jakby nie, nie za bardzo rozumiem, co się właśnie stało. Oho, jakiś timelapse. No, księżyc idzie szybko. I kiedyś w jakimś snapshocie była opcja, żeby przewijać tak szybko klawiszami do przodu i do tyłu. Co to jest? O nie! Co to jakiś mutant Steve'a? Co za ludzie robią takie rzeczy? Czemu on wyje jak wilk w ogóle? Bo ta... A, okej, dobra. Czyli to był wilkos nawiedzony Steve. To wygląda po prostu pokracznie i tyle. No dobra, i teraz, zaraz, to jest ta sama wioska? No nie, nie mówcie, proszę, nie, nie, nie. Czy on teraz będzie spotykał to coś? Zbiera sobie spokojnie sianko, tak jak każdy farmer. Zresztą Minecraft to gra o byciu farmerem i drwalem, i górnikiem, i bobem budowniczym, i wszystkim. W sumie w Minecrafcie jesteście wszystkim naraz. A jak to się mówi, jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego? Co jest? Okej, czyli to jest zaraz pewnie ślady jakiejś pozostałości po tym mobie, który widzieliśmy wcześniej, którego widzieliśmy wcześniej. I ślady jak zwykle prowadzą gdzieś. Ej, to wygląda jak mój troll na ekstremie. A, okej, tylko... Okej, okay. Co się tutaj stało? Ketchup, siekiera, a jest ten mutant, o nie. Kto robi takie filmy? Czemu ten film ma pięć milionów wyświetleń? Dobra, idźmy dalej do jakiegoś normalniejszego filmu. A teraz właśnie jest normalniejszy film, gdzie będziemy chyba jakiś tip i trik. A, zaraz, a, aha... Okej. Z Armor Sandami można robić naprawdę dużo dziwnych rzeczy. Dobra, i teraz co? On to wyrośnie i co się stanie? Czy jeżeli poroz... Czy to będzie się dało w ogóle rozwalić, ty? A, ej, ma kogoś wystra... Ej, to jest dobre na trolla, to jest autentycznie dobre na trolla. Kiedyś może nawet tego użyję w filmie. No zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żebym tego użył. I co? Aha, no i jakby nie no, pomysł naprawdę przedni, nie? Nigdy bym się czegoś takiego nie spodziewał. Jest to idealnie umiejscowione. Nawet tutaj teraz jak to zniszczę, to ej, no to może być straszne, to może być mega creepy. Prawda, rozwalacie, a tam dynia w środku, czy coś w ten deseń. No i dobra, teraz mamy inny trik, mamy Soul Sanda, tory, minecarta. Czy to będzie coś związanego z torami w ogóle? Niby pytanie głupie, ale ja bym chciał się dowiedzieć, po co w tym wszystkim e, schody drewniane i po co w tym wszystkim Soul Sand? Może to będzie kolejny fajny trik, który będzie się dało użyć. Może nie tylko do trollowania znajomych, ale też na przykład w codziennym życiu w Minecrafcie. Dobra, on tutaj daje tak, okej. I jakby no chyba wiem, jak to powinno zadziałać. A, chyba że tak. Schody tu daje i Soul Sanda. Zaraz, co? Czy to będzie ukryty przejazd? Ej, no, całkiem możliwe. Uwaga, dobra, dawajcie, to, to będzie na pewno, on to po prostu przepadnie przez to. Tak! <gasps> Czyli ukryty przejazd pod ziemią. Ej, to jest dobre. To jest też dobre. Tak samo ten pomysł na prankowanie. To mi się może nawet przydać. Dobra, idziemy dalej. Jak mogę złapać lisa? W sumie, no on ma tutaj śnieg i lisa. A i czy to już? Aha, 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 czyli zaraz, czy jak się da na lisa śnieg, to czy on wtedy się y, zmienia w kłębek? No okej, tylko...
A, a on tu marznie, a nie, głupi lis, nie pisz tak, ej, ten lis nie jest głupi, ten lisek jest U W, czyli jak coś, to trzeba lisy łapać wiadrami śniegu. Całkiem ciekawe, ej, ale on teraz już chyba nie siada, czy to, czy to już, nie, dobra, działa, czyli jednak. Ja szczerze nawet nie wiem, jak się oswaja lisy i czy się w ogóle da, ale w sumie taki lis w domu to spoko sprawa. No, on, dobra, on siadł po prostu, tak samo jak tamten. Java kontra Bedrock. Bedrock, no dobra, kocham te porównania, zobaczmy. Bierze pistona, stawia jednego, drugiego, na to latarnię, okej. Teraz dźwignię, czy na obydwóch, aha, ej, to, to się, ej, co? To podnosi? Ej, na Javie na pewno to nie podniesie. I w ogóle ja mam wrażenie, że w Bedrocku te pistony mają jakąś taką bardziej rozbudowaną animację niż na Javie, no bo na Javie, zobaczcie, teraz zobaczycie, nie dość, że te lanterny się pewnie po prostu zniszczą, ten piston po prostu szybko do góry wskakuje. No i właśnie logika Minecrafta. Dziękujemy bardzo, bardzo fajnie, Mojang. Czekamy na więcej cudownych aktualizacji i cudownych urozmaiceń Bedrocka, które nigdy nie trafią na Javę. Fajnie. Ale to nie wszystko, bo jest jeszcze coś. Dobra, i ciekawe, czy to będzie coś, czego jeszcze nie widziałem. Dobra, nie widziałem tego, to już wiem, bo y, takie bloki albo może jednak? O co chodzi, że to odbije to? A, nie odbija, aha. Czyli po prostu zostaje. A na Javie to będzie odbijać? Czy w końcu wyjdzie na to, że Java chociaż w jednej rzeczy jest lepsza niż Bedrock? To byłby całkiem ciekawy zwrot akcji. Dobra, zobaczmy. No tutaj się powinno odbić, tak mi się wydaje, no na logikę, nie? I więc uwaga, aha, dobra, jest jeszcze gorzej. No to jednak Java nie jest niczym lepsza od Bedrocka. Nawet można powiedzieć, że jest gorsza. Co to za jakiś straszny film? Już słyszę tą muzykę. Dobra, wchodzi do domu. Czy czegoś szuka? Nie, to jest niby zwykła wioska, ale nie taka do końca zwykła, bo ten świat jest bardzo mały. Dobra, otwiera kolejne. Czy, co jest na górze? Na górze no nic, no co może być w takich budynkach? Wszyscy dobrze wiemy, co jest w wioskach. Nic specjalnego. Może żelazo z Iron Golemów, może łóżka, ale się wystraszyłem. Damn! Nie róbcie mi tak! Uff, powrót do zwykłego, uroczego Minecrafta, gdzie chłop sobie zbiera, jak to się nazywało? Dynie, dynie, no tak, nie arbuz, dynia. No i teraz co? Postawi je, ma nożyczki, więc będzie wycinał twarze, o właśnie. I teraz jak to zbiera, to to mu się to odkłada jako Jack O' Lantern, albo po prostu wydziubana, nie wiem jak one się już nazywają. <gasps> Co jest? Dyniowa... Dy, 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 dyniowy bałwan? Ej! On sam zostawia <laughs> nawet te dyniowe ślady? Ale on go jeszcze ściął. O nie, to jest incepcja totalna. To jest bałwan, znaczy dynia, zrobiona z dyń, który jest dynia, a jako maska też służy dynia. Dobra, co tutaj? Mhm. Skrzyneczka, jakiś lifehack. Ej, ale mamy trzy slaby. Czy ktoś tutaj próbuje sugerować, że któryś slab jest gorszy od innego w czymś? Dobra, uwaga, więc teraz y, trzeci tryb y, Mamy, nie no, wszystko tak samo wygląda? Coś wpisuje, Game Mode zero, okej, czyli teraz, aż tutaj śmieszny żart mi się nasuwa na myśl, ale nie będziemy w taki sposób żartować. Teraz on sobie pływa i co robi? A, <gasps> zaraz, co? Czy półbloki w Javie są zepsute? Czy on, on nie brał tego po to, żeby nam pokazać, że któryś blok jest inny od drugiego, tylko że wszystkie są zepsute? Okej, dobra, to może dużo naprawdę tłumaczyć. To się nazywa ukryte wejście do bazy, właśnie chociażby w taki sposób. Okej, a teraz tak. Woda, śnieg i kwiatek. Na co to się może przydać? Czy on będzie robił fontannę? Tak po prostu? No dobra, no jest fontanna taka standardowa. Teraz daję, ja powiedziałem piasek, chodziło o śnieg. Dobra, teraz daję śnieg. A! <gasps> Okej. Na Bedrock Edition chyba łatwo jest zrobić swojego X-raya, nawet kiedy nie ma X-raya. I jak teraz zabezpieczyć przed cheaterami w momencie, kiedy wasza gra robi coś takiego? No nie mam za bardzo pojęcia, ale Mojang, proszę to naprawić, albo inaczej, proszę usuńcie w ogóle Bedrock Edition, okej? Wtedy to dla Javy wyjdzie na lepsze i dla całego Minecrafta wyjdzie to na lepsze. Czy on to serio robi? Ej, to, to jest niewidzialna woda. Ona tam na pewno dalej jest. Na pewno gdyby tam wszedł, to by się jakby utopił normalnie. I tak, widzicie? On normalnie się topi w tej wodzie. Znaczy mógłby się utopić, gdyby nie był na Creative'ie. Ale coś pięknego. Gdyby tak było na Javie, to chyba miałoby to milion zastosowań. Na szczęście bądź nieszczęście, jest to tylko na Javie. Zaraz idą Skibidi Toilety. No nie, nie, tylko nie Skibidi Toilet, okej? Już przetrwam wszystko. Tylko nie Skibi...
A few moments later.
A, few moments later. Ta, one jakby to były same po prostu kible, to może to po prostu jest toilet, a nie Skibidi Toilet. Dobra, oglądamy. Idzie do tej wioski. Czy wioska? Nie, wioska nie wygląda na zdemolowaną ani nic. Jest całkowicie normalna. A to... Aha, aha, aha. Aha. No to dobra czapka! No, słuchajcie, możecie mi zaufać, że idąc przez miasto z taką czapką, nikt takiej nie będzie miał. A może to jest właśnie sposób na wpasowanie się w trendy, na bycie jakimś wyróżniającym się. O, damn! Co tu robią ubrania zachlapane keczupem? Nie mam zielonego pojęcia. Ale czy to wina tych toiletów? To nie było tak, że po prostu Skibidi Toilet był zły? A, ja nawet nie chcę myśleć o tym, jak o...
Oh no!
Dobra, wiecie co, te internety są nawet za mocne, ja nawet nie chcę tego wszystkiego oglądać. Ja naprawdę nie mam pojęcia, kto robi takie rzeczy? Czemu ja to oglądam? No ja wiem, czemu to oglądam, bo zostawcie łapki w górę. O, damn, o, damn, to jest Skibidi Toilet, ale nie tylko. O nie, i ta muzyka, o nie. O, ty, T V Man! Czy to będzie walka... Ty, a, po prostu T V Man, a, dobra, T V Man, ty jak zwykle się przydajesz nie tak jak trzeba. Teraz, czy on się obudził?
What?
On się obudził po tym wybuchu. Teraz gdzieś w ziemi. Czy on uratował tego Steve'a? T V Man zawsze na propsie. On jest dobrym bohaterem, a tylko całą wioskę zdemolował przy okazji. Ja nie wiem, czy można ratować jakieś miasto detonując tam jakąś bombę. Jak oglądam takie rzeczy, to pocieszam się faktem, że za moich czasów leciała gęsia skórka w telewizji i jakąś wyrosłą normalną osobę. Ale nie może być tak cały czas, więc Minecraftowa logika. No właśnie, zobaczmy sobie w międzyczasie, jak wygląda minecraftowa logika, by co do tego, żeby w ogóle ją jakkolwiek przedstawić. Myślę, że jest milion sposobów. Dobra, daję tutaj śniegu, okej. Tutaj daję wajny i też śniegu. Czy je, je zaraz, czy te wajny zrobią jakąś różnicę? Czy on po, po nich przejdzie? Będzie mógł, będzie mógł może wyjść po prostu z tego. Ty, po jakim on pisał? Co to była za klawiatura? Jakaś rosyjska, czy co? Nie mam pojęcia. Wchodzi do pierwszego śniegu i się zapada. No wyjść nie może tak po prostu, bo yy, no, no to jest w końcu taki, taki śnieg. Ej, ale w ogóle są specjalne serca, teraz to dopiero zauważyłem. Nie pytajcie, jak to jest możliwe po tak długim czasie, dopiero teraz to zauważyć, ale zdarza się, widać nawet najlepszym, czyli mi. I teraz on tutaj wchodzi i może z tego wyjść. Więc ej, to może być dobra jednostronna pułapka. Na przykład wbiegacie z kimś do tego i wy wiecie, gdzie jest wyjście i sobie wychodzicie, a ten ktoś tam zostaje i no niestety po prostu zostaje. Więc to jest dobre. Dobra, a co mamy dalej? Dalej mamy jajo villagera, miksturkę widzenia w ciemności i łóżko. Fajnie, że jeszcze wiem, które miksturki dają co, w sensie w starych wersjach, bo w nowych to już nie będzie takie oczywiste, w sensie już nie wiem, czy nie jest przypadkiem, bo się pozmieniały kolory, ale już nie wiem na której wersji. Ja się w tym gubię. Słuchajcie, ja w moim życiu przeżyłem ponad dwadzieścia wersji Minecrafta i uwierzcie, że jeszcze kiedyś mnie to interesowało, co się zmieni. Teraz już różnie, ale czemu nie może to łóżka rozwalić? Czy, czy to jest coś, co przegapiłem? Czemu oni tutaj śpią we dwójkę? Dobra, ale pomimo to, że tyle lat już gram w Minecrafta, to nadal widać nie wiem o wszystkim. Dobra, ale zobaczmy jeszcze raz. Minecraftowa logika. Może o tym będę wiedział. W ogóle dziwnie się ta, ta tabliczka pokazuje na Bedrock Edition. A, dobra, że się klika, to się rozpływa. Ale jak kliknie na schodek, no to ten schodek się na przykład nie rozpłynie. A, ale tutaj, a, ale, a, a, że to jest ta logika, no tak. Ej, to jest słaby przykład. Bo to każdy wie. Chyba. Znaczy ja mam nadzieję, że każdy wie, bo jak nie, to się doedukujcie trochę z Minecrafta. Dalej mamy lawę. Okej, a lawa w ogóle, la, lawa, a, lawa, lawa spali właśnie te tabliczki, nie? Czy nie spali? Jak to działa? Te tabliczki są drewniane, więc w teorii powinny się spalić, ale z drugiej strony nie są pełnym blokiem, więc mogą się nie spalić. Dobra, i teraz a, a, że lawy nie można zniszczyć dla tabliczki tak samo jak wody. Ej, to jest o tyle ciekawe, że oni to zmienili przecież kilka wersji temu, że tak w ogóle można robić, że można dawać wodę w płotki, schodki i tabliczki. Ciekawe, że pomyśleli, że lawa nikomu się nie przyda, więc daj to tylko dla wody. Ma to trochę sensu, a trochę nie. Co mamy tutaj? Piasek, róże, trawę i kobel. Dobra, to też jest jakiś bardzo dziwny sposób na pomieszanie rzeczy. I co, on teraz będzie testował, czy piasek na tym się utrzyma? <gasps> Ej, utrzymuje się, co jest? Dobra, myślałem, że się może nie utrzymać, ale jednak się utrzymał. Ej, <gasps> on na tym został? Zaraz, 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 nie, nie! Ej, to się nie może stać. Ja to, ja to muszę przetestować chyba samym. Ja odpalam Minecrafta po prostu, widzowie. Dobra, nie, ja to sprawdzam, słuchajcie, bo y, co jak co, <laughs> ja, ja wierzę we wszystko, co się tam pojawia, ale nie w to. Jeżeli to się okaże prawdą, to znaczy, że ja całe życie żyłem w błędzie. Dobra, spróbujmy więc tak. Tutaj jest ta trawa, tutaj, ej, Ej! Ej! To, to nie działa. To autentycznie nie działa. Teoria obalona. Ja nie wiem, chyba że zrobiłem coś źle, co może on to zrobił jakoś inaczej. Tutaj daję za to róże. Okej, i róże, no na różach też to niby działa, jak widać, ale nie, nie, to jest Java Edition i może tak się dało w jakiejś innej wersji, jak tak to dajcie znać w jakiej. Dobra, lecimy dalej z Minecraftową logiką. Może znowu coś mi rozwali łeb, bo nie wiem, ja nie, naprawdę nie wiem. No to musiało być prawdziwe, jeżeli on to zrobił. Dobra, tutaj śnieg, daje wodę, aha, i woda jakby rozpływa ten śnieg, no to ma duży sens. Ale zaraz, że lawa pewnie to, aha, dobra, tutaj mamy y, warstwowe. Znaczy, to się nie rozpłynie, a nie, ej, rozpłynie się, chciałem powiedzieć, że wiem, dlaczego to się nie rozpłynie, a się rozpłynęło. Dobra, a jak da tej lawę, a zaraz, co? Ej, okej, czyli powderowy A, E, a, uff, działa na szczęście, dobra. Czyli powderowy działa, taki stopniowy też jakby działa, w sensie zachowuje się naturalnie, ale taki już zwykły, zwykły, no to, to nie, to bardzo naprawdę ciekawe, zastanawiające. Tak, i to jest zwykły, najzwyklejszy śnieg. I on jest niezniszczalny. Okej, nie wnikam w to. Dzisiaj myślę, że się dowiedzieliśmy dużo. Przynajmniej dowiedzieliśmy się, co moglibyśmy się dowiedzieć, gdyby niektóre rzeczy jeszcze działały. Jak chcecie więcej tego typu filmów, zostawcie łapkę w górę. Do jutra, yo.